Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy odświeżać stare kotlety. Muszę Wam pokazać kolejny zestaw Michalinki Equestria Girls Mini. Zapraszam na film. Kochani, zestaw ten Equestria Girls Mini to jest kawiarnia Pinkie Pie i w tym zestawie była dokładnie taka laleczka, którą już powiedziałam nazwę, czyli Pinkie Pie. Zobaczcie, piękne różowe włosy. Strój ma taki jak kelnerka, biało-niebieski z czarnym takim kołnierzykiem. Fartuszek to jest tutaj taki założony. I zobaczcie, jakie ma fajne buciki. Ale co ona do bucików ma? Słuchajcie, to jest taka kawiarnia Pinkie Pie na wrotkach. Ona serwuje potrawy na wrotkach. O, zobaczcie, ma do tego takie wrotki. Założyłam już jej. I oczywiście Pinkie Pie ma również taką spódniczusię piękną, pasującą do zestawu. Zobaczcie, zaraz ją ubiorę od razu, żebyście zobaczyli, jak ona wygląda. Bardzo fajny zestaw. Michalinka bardzo lubi się nim bawić. O, oczywiście jak do każdego zestawu, do każdej laleczki jest również taka podstaweczka. Więc na przykład jeśli postawicie laleczkę na wrotkach, te wrotki, słuchajcie, normalnie się kółeczka kręcą. Także naprawdę fajnie. Także fajnie. Albo możecie zamienić, żeby laleczka stała i wtedy stawiamy na tej podstawce. I jeszcze, słuchajcie, Pinkie Pie ma również taki czepek do założenia. Tutaj na głowę, tylko wiecie co? O, zobaczcie. Jego się nigdzie nie przyczepia i on niestety spada. Także my się po prostu z Michalinką bawimy tak, że zaczepiamy tu za jej lok. Nie wiem, czy to mi się tak uda Wam pokazać właśnie. Że niby, o, zobaczcie, że niby tak będzie trzymać sobie. Ale on spada, ten czepek. Więc powinni tu zrobić jakiś guziczek, że można było to kliknąć i by było z głowy. I by było z głowy, zobaczcie, o, taki czepek.
Teraz przejdziemy do akcesoriów. Zobaczcie, w takim zestawie jest również książeczka menu Pinkie Pie. O, zobaczcie, co ona tu serwuje, jakieś ekstra potrawy. Także książeczka bardzo fajna menu. Później Wam to wszystko poukładam. Tu jak dla mnie, słuchajcie, to jest taka fajna smażona cebulka w takim fajnym koszyczku czerwonym. Zaserwowana. Koktajle dwa albo drinki. Jeden troszkę ciemniejszy, drugi jaśniejszy. Malinowy na przykład ten, a ten truskawkowy. O. Takie, słuchajcie, babeczki. Trzy babeczki są, ale nie mieszczą mi się. Zobaczcie, jeden. Zobaczcie, jedna jest zielona, druga jest taka ciemna różowa i jasna różowa. Kolejne frytki w zestawie. Jak frytki, to i oczywiście hamburger. Zobaczcie, jaki hamburger fajny. Niam, niam. Sama bym takiego zjadła. Jeszcze mamy, słuchajcie, ciasteczka. Zobaczcie, takie fajne ciasteczka w kształcie motylków na talerzyku. Kolejne, kochani, to jest taki piękny torcik niebieski. Zobaczcie, nawet u Pinkie Pie możecie zamówić torcik. Torcik. Jeszcze mamy pyszne ciasto, chyba z malinami. Zobaczcie, jakie piękne. I jeden kawałek się wyciąga. O, żebyście mogli zobaczyć, co tam jest. Albo z jakimiś wiśniami. Mniam, mniam. Ekstra. Mamy w zestawie jeszcze dwa talerzyki, takie śliczne, różowe. I jeszcze mamy, zobaczcie, musztarda, ketchup. Jakby ktoś sobie życzył do hamburgerka na przykład, albo do fryteczek. I, kochani, zostały nam już tylko mebelki. To były takie małe akcesoria. A teraz zobaczcie, piękne krzesełeczko. Dwa takie krzesełeczka są w zestawie. Mega fajne. Jest piękny stoliczek, śmieszny ma kształt, taki znak trochę nieskończoności albo ósemka. Jakieś dzieci mogły powiedzieć, że to taka ósemka, tylko ósemka to wiecie, byłaby tu bardziej połączone. Ale bardzo fajny, różowo-srebrny stoliczek.
I jeszcze zobaczcie, taka kanapa. Bardzo fajna. Siedzą sobie tutaj laleczki, jak przyjdą do kawiarni Pinkie Pie. I ostatnia rzecz, taka szafeczka otwierana. Zobaczcie, ma takie nawet przezroczyste drzwi. Otwierana, ale z tyłu zobaczcie, tutaj jest puste, więc można sobie tutaj układać albo włożyć tędy elementy i zamknąć szafeczkę. Ok, kochani, ja to teraz wszystko ułożę i później Wam pokażę, jak to wygląda. I tak wygląda zestaw Pinkie Pie kawiarnia. Bardzo fajny zestaw, dużo akcesoriów. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Pokazałam Wam zestaw kawiarni, ale Michalinka jeszcze ma mnóstwo tych zestawów Equestria Girls Mini. Jeśli jesteście ciekawi i chcecie zobaczyć kolejne odcinki z takimi zestawami, zostawiajcie szybciutko łapki w górę i piszcie do mnie komentarze. Oraz nie zapomnijcie kliknąć tą subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!